Cześć, witajcie, z tej strony Mangetsuu, przed wami Among Us i chciałbym wam życzyć wesołych świąt, żebyście wypoczęli z rodziną, poczuli ten klimat magiczny. Natomiast jeśli chodzi o odcinek, wrzuciłem wam dwie rundy. W pierwszej rundzie zrobiłem chyba najlepszego killa w moim życiu, tam tak namieszałem, że wszyscy się skłócili, dywagowali w ogóle na innych filmach, jak do tego doszło, co tam się zadziało. Jestem dumny, że coś takiego udało mi się wywołać. A druga runda będzie kapusiem. Czytałem wasze porady co do snitcha i robienia tasków i zobaczcie, jak to wyszło. O, neutral, znowu neutral? Ostatnio mam szczęście. Glitch, huhu. Dobra, robimy sobie alipko. I co, nikt nie ma kluczy? No to co to ma być tam za podchodzenie jakieś takie dziwne? No, no dziwna sprawa. Ja pójdę sobie do admina i w sumie to na razie chciałbym szczerze robić sobie jakieś alibi. O, już ktoś nie żyje, już ktoś nie żyje. Co to ma być? Gdzie, gdzie, gdzie? Ktoś nie żyje. Szukam ciała. Bardzo stary kill. Szukałem go właśnie.
No bardzo stary, Junior, już
Nie, no nie stary,
bardzo
trzydziestka.
Takie siedem sekund, to nie, stary.
Nie mów tak do niego.
Eee, nie Mandzio na pewno.
No.
Nie A B na pewno, nie Diabeuu na pewno.
Nie Kasix, nie Zwierzak, nie, nie Graf.
Był na kamerach?
Nie ja na pewno.
Ja byłem na kamerach.
Ja byłem na Vitalsach teraz.
To?
Ja, ja.
Ja byłem na labiryncie.
A, na
Kto, kto biegł, biegł początku do laboratorium?
Na Vitalsach, nie na kamerach.
Ja.
Nie ja.
Karigoda.
I nie ja.
Ja się zatrzymałem przed lodzi na lodziku.
Ja minąłem Mandzia teraz.
Bladii, a gdzie był kill w końcu?
Ja pierwszy nie biegłem, ja pierwszy nie biegłem.
Górny, górne drzwi prawo.
Ale ty normalnie biegłeś do środka, Karigoda.
chyba też
Ej, dobra, ale wiecie co?
Ja byłam na
Biegłem, wtedy Mandzio
Dobra, to Karigoda
Zadajmy sobie najważniejsze pytanie.
Tak, wszystko rozumiem.
Nexe, co robiłeś teraz?
Byłem na adminie.
Bo nie wiem, czy zauważyłeś, nie żyje Dzunior, a z jakiegoś powodu Nexe, ty lubisz bardzo go często pierwszy
Ajajaj.
Tak jest, to ja.
załatwiać. Jaki miałeś movement w tej rundzie?
Przyznał się, wyjebać.
No, przyznał się.
No, na początku poleciałem w dół jak zawsze. No i poleciałem na admin i tam spędziłem całą rundę.
I nie byłeś przypadkiem przy O dwa, żeby załatwić Juniora tam?
No nie było mnie.
Na szybko mógł skoczyć i wrócić.
No właśnie, Nexe bardzo szybko leci w dół od razu.
No, no nie wiem czemu, ale-
Nexa, ty byłeś na Vitalsach?
Nexe- Nexe trochę
Ale co rundę tam leci.
byłem na adminie.
podejrzany jest. A zresztą co rundę jest glitchem albo impostorem,
Mhm.
Tak, co rundę jestem podejrzany.
trzeba o tym pamiętać. No.
Bladii, a teraz pytanie do ciebie. Gdzie było ciało tak dokładnie?
Ciało było dokładnie jak masz, jak masz te syp śmieci, to było w tym miejscu.
No to na pewno odpada Caton.
W O dwa.
W O dwa.
Mandzio na pewno też odpada.
Mhm.
No dobra, w takim razie nie Kasix, nie blakii, nie Mandzio, nie Karigoda, nie ja.
Ja też odpadam z tego i Kasix.
No to pozostanie Kasix mnie
Nie ja.
Ja też nie, bo stałam koło
clearowała, ja też nie.
Całą, całą robiłem.
A, stałaś koło Kasix, no to Navcia też nie.
A kto był na tych kamerkach teraz? Bo mnie widział, że wchodziłem do Vitalsów.
Ja byłem. Ja byłem na kamerach.
Widziałeś mnie, prawda?
Chyba tak, było was trochę dużo.
A i Diabeł też byłeś w labie?
Ewentualnie na Getsuu
Był, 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 diabeł
No to diabeł też nie.
zabił i zwentował.
Nie, nie, nie.
No, tak.
Nie no, jest, jest bardzo duża szansa na to, że to jest Nexe.
No właśnie.
W ogóle go nikt nie widział, nie?
Jest bardzo duża szansa, że to jest Nexe.
Przysięgam, admin panel, wiem, że wywaliliście konia w jednym miejscu, ale no, no, no to nie byłem ja, to nie za każdym razem, kiedy pan
Dobra, Nexe, gadasz jak impostor, nie? Tym bardziej tym tonem swoim.
No ale-
Spójrzcie na ten uśmiech.
Tym bardziej ze swoim tonem, tak jak wczoraj.
Pierdolne,
Identyczny jest.
Nexe, ja ci
Zwierzak, on ma coś innego, co go zdradza, tak szczerze.
Na tą rundę ci daruję życie,
Tak?
No, a nie będę mówił.
ale miejcie
Ja powiem tak, normalnie bym zawsze wyjebał Nexę, ale jak znowu Mangetsu mnie porobi w tej grze, to się wkurwię, ten skipuję.
Przestańcie.
Okej, czyli to nie jest Team Man Man.
Dwóch mężczyzn.
Ej, no dużo na Nexe zagłosowało osób.
Dwóch impostorów, jeden glitch, jeden arsonist.
Tak.
Jeden,
Na pewno, na pewno.
Tak, tak, tak.
Dobrze, już pozdro wszystkie ro...
Tak było.
Jasnowidz, jasnowidz.
Wszyscy się widzą, nie?
Dobra, A B od razu tam idzie. Tajemniczy się trzyma tutaj, może być spajem, warto to mieć na uwadze. To co to jest? Czemu on tam siedzi? Hmm. Czemu? Co? Co? Cze czemu Caton tam idzie? Próbuję rozkminić grę. Jak coś, to ludzie, od razu wam mówię, gram dosyć pasywnie. Nie chcę za bardzo zabijać, żeby nie rzucać na siebie podejrzeń. Na razie. Bo zauważyłem, że to mnie bardzo często zdradza na początku gdzieś, więc wolałbym tego nie robić. No ty tam kabelki próbujesz. Coś teges. O, no to może teraz. Grafa. I teraz odwalamy. I teraz do Wenta. Dobra.
Co tam zwierzak diabeł robicie na tych ciałach?
No właśnie, diabeł odpierdolił tutaj dwie osoby.
Łe!
O, odpierdol...
Ale
Ja dwie osoby odpierdoliłem, ty jesteś odpierdolony w głowę.
chyba werewolf. No padło ciało, nie, diabeł padło ciało, padło ciało teraz jakby.
Synek, a, czekaj, poczekaj, poczekaj, dobra.
Nie no, to zwierzak zajebał prawdopodobnie.
Kurwa. Posłuchaj mnie.
No,
Ja dopiero biegłem i widzę diabeła tam!
przyszedł jeden. A B, dobra, zamknijcie ryje Jest sytuacja taka, że z Blakim naprawiam sobie światła.
No. No mów, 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 no.
Eee, Blaki skończył naprawiać światła, odpala się światła, pada pierwszy trup, pada Blaki, wbiega ktoś e, do tego.
E, wcześniej był Caton jeszcze.
Ja widziałem, jak
E, Caton wybiegał.
Bo to był jeden, jeden to jest Morphling, jeden to jest Morphling, bo Bla Blaki padł chyba przebrany przez Blaki, za Blakiego.
diabeł i Blaki na kamerach, jak razem byli.
Ty jesteś w elektryku, czy nie, diabeł?
Zwierzak odpierdolił drugiego fraga najprawdopodobniej.
Nie odjebałem, ty odjebałem!
Dobra, a Caton,
Był, był,
Ja dopiero wbiegłem i to jeszcze nawet nie
Caton, gdzie ty jesteś? Caton?
Na kamerach
na światłach.
Oj, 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 coś tu kurde... Widzieliście, żeby kamery były włączone?
Były, chwilę, były.
Były przed
Mangetsu.
Tak, potwierdzę, były, byłeś tam, jak przechodziłem.
Ej, ej, Czemu tak nakręcasz wszystkich na zwierzaka?
Światło już ich nie było.
O, no, no to jest duża szansa
O co chodzi?
właśnie mówię, diabeł- mówię ci, Animacja była przy killu diabeła.
na to, że jest Caton ze zwierzakiem.
Więc albo jest Morphling, albo diabeł teraz na mnie
Mo- teraz zwierza, jest zwierzak się teraz zesrał.
Ja potwierdzam, że diabeł i z Blakiem się trzymał.
No nie!
Zwierzak się teraz zesrał,
A co jest?
Nie, wydaje mi się, że zwierzak Zwierzak strzelił, rzeczywiście.
totalnie, bo na plecy. Tak,
Ej, czemu A B tak bardzo, ale A B czemu tak bardzo najeżdżasz?
Albo oni są we dwóch i dlatego są dwa ciała,
wybiegłem
No bo-
albo on napierdala A B jest ślepy.
Bo widziałem, bo drugi to był Morphling albo Super, bo padły dwa kile tam.
Na dziewięćdziesiąt procent na, na końcu wizji widziałem, że w środku zabija zwierzak.
Nie, Pode mną jest diabeł, kurwa!
Zwierzak na pewno jest jeden do wywalenia.
Pode mną jest diabeł!
I drugi, I drugi jest albo...
A B broni diabeła z
Nie, nie bronię diabeła, tylko rzeczywiście
No i A B broni tak,
Blady,
ma sens to, co mówi.
Był tam
Jest możliwe, że oni są razem i napierdalają na siebie.
Tak, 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 właśnie mówię.
To też jest szansa na to.
Ale afera.
Ja mówię sto procent diabeł był pode mną i, i ciało padało.
Morfling.
Na elektryku zaraz przy wejściu.
No dobra, zastanówmy się w takim razie,
I są tam dwa ciała.
Dobra, to może odliczmy, kogo tam nie było, żeby na pewno tutaj odrzucić osoby.
e, Bladii i Karigoda byli w Weaponsach, to na sto procent potwierdzam.
Nie, nie było. I
Ja, ja wiem, gdzie był Nexe, bo Nexe stał przez całą rundę przy lawie.
Z jakiegoś...
Właśnie też go tam widziałem, no.
No.
Ale to na początku
sprawdzałem. Nie, nie, Mangetsuu, ja go trzy razy sprawdzałem, się uparł jebaniec.
Po drugiej stronie mapy,
W ogóle najlepsze, że ja klikałem, a to A B, A B zgłosił, nie? Jakby się cofnął specjalnie że pod tego.
Dobra,
ja przecież ja tam dopiero dobiegałem, przecież Karigoda z Bladii mnie widzieli.
No nie wiem, czy jest A B, czy
Dobra, słuchajcie, słuchajcie, to ważne, to ważne info musimy zapamiętać, że wśród
Dobra,
Jedno mam pytanie, halo, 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 halo.
nich...
No,
Nexe ma taką czerwoną poświatę, ktoś mi wytłumaczy.
To jest blackmailer.
Blackmailer.
Black...
Nie może się teraz.
Mogę mieć też pytanie do Nexe. Nexe, zeskipuj, jeśli masz jakąś ważną...
Blackmaila.
Wiem, ale jeśli zeskipuj, jeśli masz jakąś ważną informację, daj teraz głośniczek.
Aha. Ale nie wiemy, czy zeskipowo mógł zagłosować na kogoś.
no
No w sensie na tej zasadzie, że teraz to zrobię.
Dobra, to co, Jego taktycznie?
Ja pierdolę, Bladii na zwierzaka, na zwierzaka.
Diabeł na pewno jest, diabeł na pewno Diabeł na pewno.
Zwierzak?
Na zwierzak, zwierzak.
Nie,
ja bardziej A B.
Jeszcze raz No dobra, chuj.
Ja pierdolę.
Kurwa!
Diabeł, diabeł, diabeł sto procent, bo animacja była, pozdrawiam.
Jak dla mnie z tych trzech osób...
Widziałem
mnie, to jeszcze może być
z tych trzech osób z tych trzech osób dwie mogą być.
Ej, to może być równie dobrze A B, to było takie...
Dobra. I ja sobie posiedzę tu na, na adminku, Nexe idzie do nich. Blackmaila dostał, więc właśnie. Ja może będę działać pod osłoną świateł, nie mamy inżyniera, to jest też dobrze wiedzieć. Hmm. No ch- chyba guziczek ma iść. No ja myślę, że teraz można jakoś tutaj... Koty gówniaku!
Naciskam, ponieważ było parę...
Nie mogę, kurde, dałem się zrobić jak
O,
O,
dziecko, był podejrzany już.
parę Niedomówień z poprzedniej rundy.
Ale klikałem na kill też.
A B naciskał na zwierzaka z jakiegoś
O, mogę
No bo, no,
I generalnie mi się to nie podoba po prostu.
Dobra, da...
Jak, jak, jak ten, tak jakbyście razem z diabełem działali i chcieli zwierzaka.
No i jeszcze mówię tak, Mandzio doskonale wie, że ja nie jestem mordercą.
Ja tak
Kurczę, ty
Mandzio, to prawda?
To prawda.
Ja
no
wiem, jak uważasz.
Nie, dobra, to ja, to, to ja skip. O Jezu.
Kurczę, no to teraz Mandzioka robi na impo. Znowu Nexe Mandzio impo. Ale jestem taki zły na tego Nexe, już wiecie, miałem dosłownie myszkę, nie widzicie, mam schowaną myszkę na nagraniach, ale miałem na killu, tylko no tak nie wiedziałem, czy to akurat ten moment i tak się zawahałem, jak podchodził do mnie, ale klikałem wtedy, tylko był po prostu szybszy.
Jak zrobiłem, tak zrobiłem.
No dobrze, Mandzio sobie buduje alibi, ale...
Mamy inżyniera też.
Nie umiem.
Nie, nie Bladii, nie.
Tak. No dobra.
Bo teraz nie wiem już.
Albo na Catona, ja skipnąłem.
Kurde, no i teraz już nie wiem, na kogo zagłosować.
Na mnie, na mnie.
Ja
O, na mnie miało być.
Nie wierzę, nie wierzę!
Nie, i Bladii to wygrał, nie!
Zabiję was wszystkich.
Proszę was, naprawdę.
Ale czemu ze mną, Caton? Czemu ze mną?
Nie będzie odcinków, nie będzie.
Nie, nie wygrałem tego, widzicie? Był jednak zły.
Zaskoczenie.
Popatrzymy na tego blackmailera. Mandziokę. Co wy tam na tym dropshipie? Czekacie na cooldown? Mhm. A, bo on chce ze supera wyjść, albo ze światełka. Patrzcie, jak się dogadują. No, diabeł jest medykiem, więc nie wiem, czy to bystre. Aha, <laughs> altruista już padł. Się zesrał. Ale teleport poszedł, jakbyście mieli wątpliwości, bo to tak trochę wyglądało jak went, ale tu nie ma wenta, nie?
No, no nie wierzę. Karigoda, tak ufałem, teraz nie żyje.
Jeszcze diabeł, który był obwiniony, więc-
Nie,
No,
Bladii będzie puszował na Amandzie na pewno.
Niestety zginął też diabeł, który był, teraz mogę to ujawnić, moim medykiem.
A Mandzie na Catona.
Mhm.
I Mandzio był w kącie dropshipa, a jak wyszłam z dropshipa, to było trawa, to było ciało.
No, się.
Mądre.
Byłem w kącie dropshipa, ponieważ było zgaszone światło i nie chciałem zginąć, ponieważ zginęła mi już wtedy tarcza od diabła, wiedziałem, że on jest martwy i wiedziałem, że zaraz może mnie ktoś jeszcze ciachnąć.
No, Kasia, masz go. Nie, Mandzie, nie wybronisz się tak.
Albo zginąłeś, to było ciało diabła, ty go zabiłeś.
Ja tylko-
Nie ujebałbym swojego medyka, Kasiu, ponieważ mógłbym go zamarynować do samego końca gry. Diabeł mnie bronił od samego początku.
Ale są dwa kile.
I również oczekiwał tego, żebym ja go bronił.
Ale-
No to tam została druga osoba zabita i znaczy, że zajebiście, że się schowałem, że miałem dobry instynkt.
Przegłosuję go, bo Bladii jeszcze podejrzewał.
Mandzio, Mandzio.
Mi też.
No nie, no nie żart, proszę.
Mando zajebie.
Zrób śmiech Frediego. O kurwa.
O kurwa.
O kurwa, dobrze, nie
O kurwa.
O kurwa.
O kurwa!
Zielone.
Transporterze!
Boję teraz.
Kurwa, to się się boję.
Dobrze, bój się, bój się. Mm. No już pograne raczej. Tańczy na ciele.
Jeżeli
Mówiłam, że jebie Mandzio i co?
Kurwa, o dotację na okulary, kurwa, dla Eybiego i Diabeła, kurwa.
Ładnie, ładnie, Ładnie.
Światło było zapalone i wbiegam do elektryka.
Dobra, zwierzak, ale kurwa, po prostu wy macie podobne kolory.
Tam był neutral, który skombił się z drugim, kurwa, killerem, bo oni normalnie nie
Pięknie, pięknie.
ja?
powinni współpracować, a jednak współpracowali, dlatego tam się pojebało.
Diabeł.
Nexe, Nexe, ciesz się, że mam refleks szachisty, bo też byś nie żył równocześnie ze mną.
Tak, kurde.
Cztery postacie białe.
Nie, byłem glitchem byłem.
Kurwa.
Okej, okej.
Klikałem, ale byłeś szybszy. Crewmate'cik. Tiebreaker! Ja mam tiebreaker, teraz ja będę tą rolą. Kurczę, jeszcze Stitchem tiebreakerem. Ja będę decydował o wszystkim, dobra. To teraz chodzimy.
No, odezwał się, kurwa, złapował z crewmate'em.
Dobra, tam gadają se.
To była karma.
Wiadomo, jakie taski zostawiamy na koniec. E, tam się trzymają. E, No to te, te trzy zostawię na koniec, to sobie zrobię jako pierwsze. Proszę, żeby mnie teraz nikt nie odwalił na... Jak szybko.
Bite,
Bite, bite?
Macie
Bite.
Nie, to, to super,
Bardzo szybko, bardzo szybko.
No szybko, szybko.
Nie, bo już...
To nie był bait.
Czy jeśli Guardianowi ktoś zabije cel, to co się stanie wtedy?
Zmieni się w amnezjaka.
Dobrze, to Eybi jest janitorem.
Mangetsu pytaj, bo...
Ło, ło, czekaj, czekaj, bo to był kurwa wild!
Co to była za dedukcja?
Za tamtą rundę, chuju!
Ale jesteś kurwa chujem jebanym.
Ale poczekajcie, cisza, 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 bo ja nie zrozumiałem kontekstu.
chujem,
Ja
jeszcze raz, zwierzak.
Nie, nie obchodzi mnie
Ja powiem, że A B się z Blackim trzymali. Blaki za... No Blaki i A B raczej są info.
Zwierzak, ale wytłumacz, bo ja nie rozumiem.
Nam twarz.
Wytłumacz, zwierzak, bo ja nie rozumiem.
Mam chronić J B, ale jest janitorem.
Powiedzieć.
A, jesteś poczekajcie, tak?
Poczekajcie, poczekajcie,
Jakiś słab, zwierzakiem.
Stop, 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 stop.
No nie
Ogarnąłem, co on kurwa zrobił. Zwierzak? Nienawidzę cię. Zwierzak jest rzeczywiście Guardian Angelem, ale A B jest Jesterem! Jest Jesterem! I chciał, żebyśmy zagłosowali na A B, żeby wygrali we dwójkę.
Nie, raczej nie. Raczej nie, bo Blaki też zagłosował na ciało, oni się trzymali we dwójkę.
Myślisz, że to jest taka potrójna gra?
Powiedzieć ci, co się stało, ale się da.
Kurde, nie wiem teraz.
No, Blaki, mów, co się stało, no słuchamy.
Teraz jeszcze zwierzak jest odwalony. Kurde, no Ale powiem ci tak,
Blaki, mów, co się stało.
robiliśmy logika.
Jakby tam nie ma potrójnej gry.
Ja zbiegałem do wejścia na laba.
No ja się właśnie boję.
Milion I Q, tak
że może A B ma dziesięć tysięcy godzin w Amongu, może mu to napisał na czacie.
Kurde, ciekawy, ciekawy ten, ciekawy vote.
A B na skipie.
Ej, nic nie
To, no nic, nic, nic nie powiedział Blaki w końcu.
No nie da się powiedzieć.
No powiedz, powiedz.
Wykorzystaj no. tą szansę, no halo.
Jeżeli
A B robił ze mną lodzika. Ja zbiegam sobie na wejście do laba, po czym po prostu Dzunior pada. I
no ja tam zajebałem, no.
Tak, no Wyżej nawet animacji nie
za, zagłosujcie na mnie.
Ja myślę, że Blaki i A B duo, tak szczerze, razem się trzymali w całą, całą rundę, a nie była długa. Więc raczej we dwójkę są.
Skip? Skip, skip, skip. A może skip? Dzięki.
Ja dałem A B na skipie.
W transporterze to było losowe.
A to ja zagłosowałam na Eybiego, nie?
No to tym, tym snitchem to nie mam się... Dobra, to sobie będę grał w miarę... Albo idę na lewo.
W takich momentach wszyscy jesteśmy Among Us.
Sus.
No Bladii się ze mną trzyma, ale szczerze... O, nagle tutaj wszyscy są. Dobra. Może tak być. Zrobię szybko taseczki. Jestem nie od deseczki, no i się trzymają tam, widzę. Z każdym. Ja będę robił te taski. O mnie nie odwalili, chociaż A B wie, że tu zostałem. No, no A B Blaki to jest, no to już jest takie kurde pewne, tylko wciąż są neutralne role, nie?
Nexe umarł.
Ciało Nexe jest jak się co, jak e, przed wejściem do komunikacji.
Ogólnie
No dobra.
To ty i Mandzio chodziliście z nimi.
I ja kogoś, i wydaje mi się, że widziałem kogoś, kto wchodził do O dwa.
By-
Tak mi się wydaje, wcześniej w sensie.
Ja jestem w O dwa w tym momencie.
Bo ja tam, o, ktoś był w O dwa.
Jestem ja.
Bla dobra, dobra,
Mangetsu był w O dwa.
Dokładnie.
posłuchajcie mnie. Bladii, Mandzio i Mangetsuu. Widzieliście, jak się coś działo? Ja coś robiłem i teraz są tego skutki, tak powiem.
Ja, ja powiem tak, diabeł, że ja niestety tego nie wiedziałem, bo zostałem zamieniony z kimś przez transportera. I Navcia- tak, tak, i Navcia, Navcia mój, na mój widok spierdoliła, jak tylko się dało.
Ale wcześniej widzieliście, co robiłem, nie widzieliście konkluzji.
No to prawda
Generalnie diabeł, diabeł sugeruje, że po prostu jest szeryfem i załatwił Eybiego.
Można trzy osoby wykluczyć.
Ale nie musiałeś tego mówić na głos, no ale...
Brawo, kurwa.
Ale
Domyśleliśmy się.
Bo ja byś ty diabeł tego nie powiedział!
Ale jest jeszcze neutral, który kurwa.
Ja byś ty diabeł tego nie powiedział!
No dobrze, no nic, to nie było najsprytniejsze.
A zwierzak był loversem z tego wynika, tak? Czy go A B trzasnął?
Nie, zwie...
No nieważne.
zwierzak został odstrzelony przez ten. przez,
A, faktycznie, sorry, sorry, sorry.
Nexe umarł jeszcze.
Czy mamy informację o drugim ciele?
Nexe, Nexe.
I szczerze mówiąc, na Getsuu był w O dwa, gdzie stosunkowo blisko było ciało.
Co nie zmienia faktu, że A B mógł być jesterem nadal, bo jest neutralem.
Ej, coś się nie zgadza. To przecież Nexe, Nexe został, Nexe został zgłoszony, właśnie.
kogo- kogo? Nexe zreportowaliście. A gdzie jest, gdzie jest Nexe?
Tak.
Gdzie, gdzie Nexe umarł?
Przed, no, przed komunikacją.
A to czy mamy informację o drugim?
No to jeżeli Nexe... Dobra, dobra, jeżeli Nexe umarł przed komunikacją, czyli musieli być loversami.
No A B przecież został zabity przez diabła.
Musieli być.
No, chyba, że byli
Może być. Może być.
To w takim razie
loversami i po prostu się...
A widział ktoś, jak padał Nexe?
ekipa z Meda niewinna z tego.
Nie widziałem, byłem w O dwa.
Ja, ja podszedłem, było już ciało.
Meda- To-
A B padł tak trzy sekundy temu.
Ale Nexe był koło mnie i później się pojawił Mandzio.
Czekajcie.
Czyli się zamienił ze mną.
Ej, no to timingowo, ej, no to timingowo się zgadza. Diabeł walnął, mogło, mogli paść w tym samym momencie.
Ta. Mhm.
Słuchajcie, ekipa z Meda jest czysta z tego, ja, Blaki...
Ale my wiemy, kto zabił. To nie, to nie impostor zabił.
Ja.
Gorzej jak jest jakieś duo Bladii Diabeł albo coś
A,
wyjaśnił.
takiego.
Mm.
Czyli jednak jak trzy razy było powiedziane, że szeryf zabił, to jeszcze nie każdy zakumał.
Tak,
No chyba, że Nexe nie jest powiązany, ale no...
Nie. Gadacie nad sobą, a ja myślę o tym, co ja chcę powiedzieć, a wiecie, o co chodzi.
Jeśli Nexe nie jest powiązany, to y, W O dwa był na Getsuu, wiem na pewno. sam się przyznał, Więc mm, potencjalnie mógł być blisko.
Nexe jest tylko związany.
Nie, nie. W życiu, człowieku.
Nie, nie.
Ja myślę, że ty z Mandziem y, i no chodziłeś z nim i mógł to być double nawet, jeśli chodzi o takie wrobienie, granie pod szeryfa, szczerze.
Ale ja zostałem przetele- ja zostałem przetransportowany.
Ale kogo? Przecież szeryf załatwił y, tego Eybiego.
No a masz taką pewność?
No masz.
Jakby zwierzak faktycznie sprzedał, no to tak.
Dobra, skip.
No,
Nieźle.
Ja pierdolę, Mangetsu, jako ty, jako, ja,
skipujemy, ale nie wiem, czemu na mnie zrzucasz.
Jest, jest duża, jest duża szansa.
Mangetsu, jaką ty masz rolę?
Jest duża szansa.
Jakbyś patrzył na gościa, który się odpierdala sam i mówi, nie, no to było zabójstwo.
Ale ja, ja nie widziałem tego,
to było zabójstwo.
Pytanie.
słuchaj, stary.
Słucham, Kasiu.
Mam pytanie. A skoro, skoro diabeł dalej żyje, to tak to dwóch impostorów już nie ma, prawda?
Może być neutralna.
Na, nie, nie, niekoniecznie impostorów.
Nie, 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 bo loversi nie- No,
To mógł być jester, pamiętaj. Neutralny
Ale chodzi o to, że nikt cię nie zabił teraz diabeł.
Możesz też mieć neutralnych kierujących.
No nie,
No bo oni się trzymali razem, kurde, to było takie.
Albo Być może i mają zgadywania.
Był jeden strzał wcześniej. No właśnie.
Mogą tak mieć?
Mogą, bo jeden został wywalony z zwierzaka.
E, tak, ja na przykład ostatnio nie miałem.
Aha, aha. okej.
Jeden został zwierzaka.
Wiecie co, ja zrobię te taski.
Samochody na zatrzaski. No znowu Blaki. No jak z pierwszej rundy Blaki A B, nie? Jak tam zwierzak go sprzedał. No i to jeszcze taki self-report szybki. No i znowu Bladii się ze mną trzyma, nie wiem czemu. Jak on mnie widzi. Napełniam butlę. Czy czeka na cool kill cooldown? Niewykluczone.
Oj kurwa. Przepraszam.
Dobra. Tu będę miał ostatni task. W sumie... Nie, w sumie tam parę tych, tych, tych jest. Co? Co? Co ty chcesz? Biega, nie wiem, jakby chciał mnie zabić. Dobra. To porobię te taski tutaj i ujawnię, o.
Eee, co się dzieje? Kasix i Navcia stoją przy ciele Blackiego.
No ci... tak.
O kurde.
tak.
Tak, i patrzymy na Karigodę, który jest na kamerach.
Tak.
Ja się ogólnie z Grafem i tajemniczym trzymałem.
A czemu nie zgłaszacie ciała?
Ej,
A czemu nie zgłaszacie ciała?
Słuch Słuchajcie, bo ja mnie tepło do specimena, nie wiem kto tam był
Tak?
ja tam Byłam.
wcześniej. Okej, to tam była Kasia i mnie tepło, tam był Caton i tam był tajemniczy.
Tak.
Tak.
E, Tajemniczy pobiegł coś robić w medzie, e, przepraszam, Caton pobiegł coś robić w medzie, ja pobiegłem robić rakietkę i tajemniczy wybiegł z meda w lewo i zginął.
Tak.
To musiał być dość świeży kill, bo ostatnio widziałem go pięć sześć sekund temu.
Ej, Dobra, ale ja chciałbym jeszcze wrócić, ale ja chciałbym wrócić jeszcze do killa, którego znalazłem.
Ktoś przy mnie zabił.
Kasix i Navcia stałyście przy killu Blackim, jakby coś więcej?
Tak.
Ja przyszłam, Karigoda stał na, yy, na kamerach cały czas, Kasix stała przy killach i ja podeszłam i czekałam.
kamerach. Ja też czekałam, bo zastanawiałam się, czy ten Karigoda się odmieni, czy coś się stanie, ale najlepsze jest to, że mi się wydaje, że to nawet nie Karigoda.
Ja nawet, nie, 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 ja stałem, ja stałem, ja nawet nie widziałem zabójstw, ja cały czas patrzyłem kamery.
tylko...
I potwierdzam, że, potwierdzam I...
No właśnie.
tylko to, że Graf wybiegał ze tajemniczym yy, na drzwiach stali w laboratorium, żeby...
I, i chodzi mi o to, że czy, czy, czy to mógł być jakiś niewidzialny kurwa typ, co tam przyszedł i to zabił?
no ale ile osób?
Mógł być, oczywiście.
Jest taka klasa jak super,
Ja widziałam tylko, ja, ja nawet nie widziałam, jak Karigoda to zabija, ale widziałam opadające ciało tak po prostu.
Mangetsu, a gdzie ty poszedłeś? Bo ty byłeś w O dwa potem. Na,
Tak, poszedłem do admina, Mandzio mnie widział przy stole.
Tak, tak, on, on przy stole.
Ale Bladii, ty mi strasznie śmierdzisz, bo długo siedziałeś w tym O dwa, teraz ciało zgłosiłeś, no i tak, powiem ci,
Ja, ja chciałem jedną rzecz
bo...
przy poprzednim killu też byłeś.
No robiłem taski w O dwa, wyszedłem i patrzyłem, co ty właśnie robisz.
Nexe. Jakie taski robiłeś?
Ale chyba Graf był przy mnie.
No butle robiłem chociażby.
Gdzie byłem przy tobie, w którym miejscu? Na... Ja strzelałem do, do
A nie, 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 nie byłeś, nie byłeś.
Bardzo długo w ogóle było światło zgaszone.
jeszcze.
Ej, poczekaj, poczekajcie, poczekajcie, bo jest chaos, a Bladii specjalnie bardzo powoli mówi, a trzeba powiedzieć jedną ważną rzecz.
Ja mam pytanie.
Zadaj.
Gdzie jest y, Caton i Mangetsuu?
W adminie.
Mangetsuu jest Navcia, Mangetsuu to jest zły trop, zły trop.
laboratorium.
On był cały czas w ofisie.
okay, czyli, Czyli ja uważam, że mógł to zabić Bladii i po prostu y, uciec w trakcie tego, kiedy Kasik
I Graf też mogli, oni, oni mogli na
Też mi się wydaje, Bladii.
Tak.
przykład zrobić dubla czy coś w tym stylu i Graf wtedy został zamieniony z Kasią miejscami.
Diabeł rzekomy szeryf nie żyje.
Nie.
Mogłem tego zrobić.
Raczej nie.
Mandziu, ja byłem z Karigodą i tobą i te, był, byłem w trzy osoby i potem mnie tepło do Kat...
Gdzie ty byłeś ze mną?
W, na, albo z Karigodą i chyba ty tam byłeś, na Weaponsach strzelaliśmy do asteroid.
Nie, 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 nie.
Jak, a ty nie byłeś na początku ze mną w
Na początku rundy.
Być może.
specimenie?
Nie, nie, nie,
Kto się zgadza, że na Bladiego?
Nie, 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 ja robiłem Weaponsy na początku
Nie rozumiem, czemu na mnie
Ja się zgadzam.
rundy.
Skoro
Ale dobra, dobra, to się zgadza, to się
Ja daję na Bladiego.
Trzy osoby, ej.
zgadza, dobrze Mandzio mówi. To się mówi, Grafa
Jest opcja, żeby
Bladii.
teleportowało do laboratorium i on stamtąd
No.
Nie, do specimena mnie tepło.
wybiegał. A Zesrało się, jakby z laboratorium wybiegałeś.
Ej, nie rozumiem, czemu mnie- nie rozumiem, czemu zostałem wygłosowany. Przybiegam do ciała, gdzie dwie osoby stoją przy ciele i zostaję wygłosowany.
Ale ze specimena dobiegłem do laba, człowieku, można chodzić.
Ej, czemu zostałem teraz wygłosowany?
Ej, ale to przecież to było chwilę temu.
To jest totalnie bez sensu.
No bo po,
Dobra, zaraz zrobię-
Bladii, Zmarnowałeś, kurwa, osiemdziesiąt sekund mówiąc tak powoli.
Nie, normalnie mówiłem. I ostatnie dziesięć sekund, klasik, co nie?
Idę.
Super, nie zmieni się.
Tylko to po reaktorze trzeba zrobić. Czy reaktor komuś się uda naprawić? Mam bardzo ważne zadanie. Dobra, udało się. To teraz tak. Może najpierw kartę, żeby nie było wstydu. Raz, karta. I tutaj przyłożenie. Okej. Kurczę.
Fajnie.
No właśnie sprawdziliśmy witalsy, nikogo nie było, magii biegł do przycisku.
tam?
Yy,
Butlę zrobiłem.
Dobra, ja chciałem tutaj chciałem szybko wyjaśnić po prostu moją logikę w poprzedniej rundzie.
Kurczę, co jest?
Man Mangetsuu był po samym środku. Ja wiem, że Mangetsuu z tego jest niewinny. Navcia i Kasia wydaje mi się, że jakby odjebały we dwójkę, to by spierdalały na drugi koniec mapy najbardziej jak się tylko da. I drogą eliminacji z tego pozostał tylko Karigoda, który mógł dawać głupa przy kamerach. Caton, który tutaj super ogrywa nas niesamowicie, po czym oglądam jego odcinek i się okazuje, że sami się ogrywamy. Albo
Mandziu, mogę coś powiedzieć? Bo jestem klasą snitcha i kurczę, gdzie jest napisane, kto jest impostorem?
Tak.
Nie widzę! Nie widzę, Zrobiłem wszystkie!
Musisz zrobić wszystkie zadania.
Nie skończyłeś tasków.
Kuźwa.
Coś do kliknięcia ci musiało zostać.
Nie, no to fake. Mangi, a pracujesz w zusie?
Nie.
To dobrze.
Dobra, słuchajcie, mi się wydaje, że to yy, nie mam potwierdzonej Kasix.
Możliwe,
Faktycznie mi tu jakiś task został.
A wy nie biegacie
I ty, Navcia, też nie jesteś potwierdzona niby. Ty mogłaś zabić i stać na ciałem.
No nie, nie jestem, nie jestem.
Navcia i Kasix reaktor naprawiały.
No,
znaczy, nie naprawiłyśmy, nie naprawiłyśmy, to był inżynier.
I patrz, ile role claimów tutaj poszło. Snitch po trzy sekundą i nie został zastrzelony.
Nie, no to Magii chciał, żeby ktoś w niego strzelił i wiesz, żeby ktoś się wywalił na nim.
Czy ja wiem?
Czy ja wiem?
Mangi
Brzmiałem przekonywująco, więc się bardzo cieszę.
Eee, nie wydaje mi się, żeby była Kasix, nie wydaje mi się, żeby był Mandzio. Nie wiem,
no najbardziej Albo Graf.
Według mnie to Graf.
Ja bym powiedział tak, skipnijmy, bo jest siódemka, ale no podejrzenia znamy.
Tak.
Ale to, to ja chciałem, ja
Według mnie Graf, bo on się trzymał ze mną i tajemniczym. I tajemniczym.
Katon, ja ciebie nie widziałem, widziałem, że
dawaj.
ja byłam, Ja byłam neutralem i polizałam czyjeś ciało i zostałam,
uciekłeś.
Fuj.
zostałam jego rolę.
To dlatego stałaś nad ciałem.
E...
Y, tak, tak.
Amne byłaś.
Y, I, I właśnie tym byłam. I teraz jestem swaperem.
No to zasłapuj kogoś, jak jesteś swaperem.
Nice.
Nie może już, bo zagłos...
Dobrze, kogo z kim?
A, może.
Nie, nie głosowała.
A, nie, nie zagłosowała.
Nie z tobą.
Sorry, pomyliły mi się marchewki.
Dobra, jak jesteś swaperem, to swapnij, nie wiem, Karigodę z Katonem.
Kurwa, no teraz powiedziałeś coś innego, już swapnęłam Mandzia z
No kogokolwiek, chuj w
A, możesz
ze mną.
tym, dawać, głosować.
zmienić, możesz zmienić chyba.
Mogę zmieniać?
Anyway.
Kogokolwiek, jebać, jebać
Słuchajcie,
Nie,
Dobra, one
Katon
błagam, tylko nie mnie, proszę.
przecież, no.
zniknął gdzieś w medzie, ja go nie widziałem, pobiegłem na rakietkę i tajemniczy wybiegł z meda. No.
Mandzia z Kasix będzie gdzieś słapnięta, no.
No to gra albo
Mandzia, Mandzia.
Ale to jest też zabawne, że nie ma roli, która może
tajemniczego kolegę.
Znaczy nie, odkliknęłam, odkliknę, nie, nie, wy mnie teraz wykluczycie,
zgadywać, nie?
Co się stało?
nie, to niechcący, nie
Nie na ciebie,
Oj,
zakliknęłam,
No i Kaśka wali
podejrzane, Kasiu!
nie,
Kasiu, Kasiu,
chuja.
Odkliknęła.
podejrzane, to, to jest w chuj podejrzane, Kasiu.
nie, to kliknij, czekaj, kliknę guzik
Podejrzane.
Aha, chyba jednak podniosłaś rolę impostora, wiesz?
jeszcze raz, poczekaj.
Chyba podniosłaś rolę impostora.
Nie, nie, poczekaj, ja kliknę.
Mandzio wie, Mandzio, Caton wie. Może uda mi się przed kill cooldownem zrobić. Proszę, proszę, proszę. No on wie, gdzie jestem w sumie. No i co, i co, i co, i co? Proszę, proszę, proszę. Ma...
Dzięki.
Dobra.
O, Graf mnie chciał ujebać.
Yy.
Nie, człowieku, ja myślałem, że ty mnie chcesz ujebać.
To te, dlatego mnie goniłeś?
To teraz zamieniam siebie z Mandziem, jak coś.
Yy, dobra, ja powiem, mam cenne informacje. Impostorzy nie żyją, A B Bladii byli. <laughs>
O, Mangi Snitch w takim razie.
Tak,
O.
Dobra,
została neutralna klasa.
Ej, to ty legitnie byłeś snitchem.
Arso, arsonista został, arsonista został.
No albo inna zabijająca, jakie są jeszcze?
Może tak być. Albo
No nie no, no.
Ka Caton w sumie?
glitch jakiś. No czemu znowu ja?
Jeszcze Werewolf i Glitch.
Albo Mangetsu.
No mógłby werewolf być, no.
Mhm.
Okej.
O.
Ej, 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 ale snitcha zgadnąć nie można.
Można, można zgadnąć snitcha,
Można?
Nie, nie, nie,
Myślałem...
można, można.
jak, jak, się, jak ten, jak już, jak już się pokazał, to nie. Jak już
A się nie
Ej,
się pokazał, to nie
pokazał,
co się właśnie
można.
nie ujawnił się.
odjebało?
Nie ujawnił się, nie ujawnił się jako
Ktoś go zabił. Może on
Ej,
Chuj wie, co się
snitch.
ja mam takiego mindfucka, patrzcie.
farmazona walił, że był snitchem i próbował kogoś zastrzelić
Mówił, że jest
Dobra, no.
teraz.
snitchem, ale jeżeli snitch zrobi wszystkie taski, to nie mogą go impostorzy zgadnąć, żeby, bo oni widzą tą rolę, żeby nie było, że oczywistą
Tak, tak, tak.
Dobra, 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 dobra.
zgadują.
Słuchajcie, to w takim razie mamy bardzo ciężką decyzję, ponieważ pomiędzy Katonem, Grafem a Karigodą jest jakiś paskudny neutral.
Więc Mangi nie był snitchem.
Tylko nie wiem, który z nich.
Ty, ale a, a nie może glitch, a nie może glitch przypadkiem głosować? To jest...
O, widzę czat przeczytany.
Glitch może zagłosować na kogoś, neutral killing zależy jak padło.
Jaki czat przeczytany?
Czy był ktoś inny zagłosowany w tej partii?
Kurwa, to ja żartowałam, jednak nie jestem swaperem, ja żartowałam.
Nie, te, teraz jeżeli nie mają double shota, to chyba nie mogą cię zabić.
Tak, tak.
A szansa na to... Czy było, czy był inny kill podczas głosowania wcześniej w tej partii?
Nie, teraz nie wiem, co się szczerze wydarzyło.
Nie.
Impostorzy nie żyją, to raczej jesteśmy bezpieczni.
Mhm.
No ale kto strzelał w takim razie?
No mi się...
Kto ma rolę strzelającą jeszcze?
Gościu
Yy,
Jeszcze ten może strzelać?
Inuzuka.
impostorzy i neutralna zabijająca. Dwie na gierkę, potencjalnie jedna z nich double shota.
Katon, Graf albo Karigoda, jedno z nich.
Według mnie to Graf, jestem
Katon mnie gonił.
No ja przy wszystkich, ja przy wszystkich killach,
pewien, od pierwszej rundy i teraz mnie próbował ujebać jeszcze, no mówię wam, gonił mnie.
Nie, Katon, słuchaj, cooldown jest taki, że nawet bym cię nie mógł zabić, jakbym chciał.
no to... Dobra, więc w takim razie, żeby siebie oczyścić, kto naprawia, kto naprawia cały czas rzeczy?
Bo uciekłem.
No.
No inżyniera mamy.
Kto jest inżynierem?
No właśnie, no właśnie, skoro się nikt nie przyznaje, no to jakby jest jasne.
To mógł zostać zabity.
No nie, no przecież teraz naprawione zostało.
Ale
Ej, ej, ugotowaliście w sumie, nie wiem, może impo... wi- Nie, impo nie. Może widzieli, że Mangi wentuje i bo Jestera i...
E, ale gra, Graf, Graf jest raczej inżynierem, on nienawidzi claimować roli, dlatego nic nie
nie mam pojęcia.
Nie jest, nie jest inżynierem, Graf
claimuje.
Ja uwielbiam claimować rolę akurat, no.
jest zabójcą. Graf jest zabójcą.
No to claimuje Grafa.
O. O, taka zmiana.
Kurwa, sklejmowałem Jestera.
Ja się jaki giga swap strzeliła.
Kasia z poprzedniej rundy zmianę zrobiła.
No, delay, delay.
Tak. Nie, nie wiedziałam za ten.
Byłem werewolfem.
O, nice, nice.
No. Nice.
Mówiłem.
A werewolf, a werewolf może głosować?
Podoba mi się, że wszyscy zigno- Podoba mi się, że wszyscy zignorowali to, co Eybi mówiłem, nie?
Bo werewolf jako N K może.
A pierdol się w ogóle za to.
Ej, szczerze myślę, że werewolf
Podoba mi się to, nie?
Jak?
jest najtrudniejszą rolą, jeszcze trudniejszą od glitcha.
A kurwa,
Podoba mi się, podobało mi się.
Bladii, strasznie cuchnąłeś. Strasznie cuchnąłeś, Bladii.
Nie, Nie, właśnie nie, z dupy moim zdaniem teraz mnie wrzucili.
Nie stało
Nie, byłeś przy jednym drugim killu.
Dobrze, że cię wyjebali, kurwa, bardzo dobrze.
Ej, poczekajcie, mam pytanie, mam pytanie do Bladiego.
No.
W takim razie, Bladii, jaki był twój path i co zrobiłeś?
Tajemnicze, weź się wymień z guzikiem.
Y, czy zabiłeś tam y, w takim razie chociaż jedną osobę i...
Nie, no tak, ja zabiłem.
No mnie zabił na kamerach, a Karigoda stał i
tak, że...
Wszystkich
nic nie zrobił.
Tylko, że zdziwiłem się, że po prostu ja tam jakby przychodzę, wy tam sobie stoicie na ciele.
Bo wszyscy się widzieli, wiesz, Bladii. A wiedziałem wcześniej, że tam jesteś, to już byłeś podejrzany.
Bladii, Jeżeli dwie osoby stoją na ciele i to jeszcze jest akurat Kasia i Navcia i zgłaszasz, to naprawdę, wiesz, to ja bym ja stał z Nexe, to myślę, żebyśmy zostali wyjebani w pół sekundy, ale z Kasią i z Navcią, no raczej wiadomo, że raczej sobie stoją.
Jesteś guzik?